Historia mądrością, przyszłość wyzwaniem. Tak brzmi dewiza Politechniki Gdańskiej i cieszę się, że tak brzmi, bo jest mi bardzo bliskie to hasło, gdyż z jednej strony jestem, drodzy Państwo, absolwentem również Gdańskiej Uczelni, Uniwersytetu Gdańskiego, nauk humanistycznych i historii, a więc tego, co jest domeną przeszłości, ale także absolwentem Politechniki Gdańskiej, gdzie czułem swoje wyzwanie do tego, aby zajmować się przyszłością. Jestem także absolwentem Wydziału Zarządzania Politechniki Gdańskiej, co mnie bardzo cieszy, bo to prestiżowa i tak ważna uczelnia. Szanowni Państwo, historia mądrością i także w naukach technologicznych, informatycznych, w robotyce, w radiotelegrafii i w wielu innych naukach, których wydziały odnajdziemy na Politechnice Gdańskiej, my jako narodowa wspólnota możemy szukać w tej historii naszej mądrości o nas takimi, jakimi jesteśmy dzisiaj. Mówię o tym dlatego, aby budzić w nas naszą wielką narodową ambicję, przypominając choćby takie postaci jak Jan Czochralski, który jest i częścią polskiej historii XX wieku, ale też jednym z gigantów polskiej nauki, który odnalazł metodę wydobywania monokryształów krzemu, które stały się podstawą układów scalonych, bez których nie mielibyśmy dzisiejszych telefonów komórkowych. Tak to w naszej historii XX wieku, w polskiej historii XX wieku mieliśmy mistrzów łamania szyfrów wojennych, mistrzów radiotelegrafii, takich jak pułkownik Jan Kowalewski, który łamał szyfry w czasie wojny polsko-bolszewickiej, i tych wspaniałych naukowców z czasów II wojny światowej, Mariana Rejewskiego, Henryka Zygalskiego i Jerzego Różyckiego, którzy dzięki swojej wiedzy technicznej, technologicznej, radiotelegraficznej złamali kody Enigmy i przyczynili się do tego, że zachowano życie tysięcy, setek tysięcy, a może milionów ludzi. Również mój wielki poprzednik, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Ignacy Mościcki, był przecież uznanym chemikiem i był naukowcem. Tak, my jako naród, jako Polacy i Politechnika Gdańska to, drodzy Państwo, najlepiej potwierdza, potrafimy zrobić wiele i osiągnąć wiele, jeśli z jednej strony państwo inwestuje w badania naukowe i akademickie, a z drugiej strony mamy doskonałe kadry i wspaniałych studentów, którzy dbają o naszą przyszłość. Tak, bo przyszłość jest wyzwaniem. Przyszłość jest wyzwaniem także i dzisiaj dla nas. Przyszłość jest wyzwaniem.